Kim jest dziewczyna całowana najczęściej na świecie? I mówię tu o setkach milionów pocałunków. I nie, nie mam na myśli zdjęcia Taylor Swift. Jeśli chcecie wiedzieć, oglądajcie do końca. Wśród porcelan, biskwitów i wspomnień po ludziach, którzy dawno już wyszli z mody, stoi ona. Z zamkniętymi oczami, spokojna jak popołudnie w Paryżu, nieznajoma z Sekwany. Kobieta, która nie żyje od ponad 100 lat, a i tak jest bardziej popularna niż większość żywych. Legenda głosi, że pod koniec XIX wieku z wód Sekwany wyciągnięto zwłoki młodej dziewczyny. Nie było na nich śladów przemocy, a na twarzy, rzecz dziwna nawet u samobójców, pojawił się ten delikatny uśmiech. Trafiła do paryskiej kostnicy na jej witrynę, lecz nie została rozpoznana. Przedsiębiorca pogrzebowy, dziwnie wrażliwy jak na tą branżę, zauroczony jej delikatnością, zdjął z niej tę oto maskę. Wkrótce maskę można było kupić we wszystkich sklepach z pamiątkami. Stała się bardzo popularna. Albert Camus porównywał ten uśmiech do uśmiechu Mona Lizy. Dla Władimira Nabokowa stała się wyobrażeniem Lolity. Również Polacy Stanisław Grochowiak i Stefan Chwilin o niej pisali. A dlaczego powiedziałem, że jest najczęściej całowaną dziewczyną na świecie? Dlatego, że stała się wzorem dla manekina służącego do resuscytacji. Dzisiaj, jeżeli uczycie się pierwszej pomocy, całujecie właśnie tą dziewczynę. Do szkół pierwszej pomocy, chciałoby się rzec. Życie bywa przewrotne. Czasem, żeby zrobić niezwykłą światową karierę, wystarczy dobrze umrzeć.